Vjeran je Gospodin u svim riječima svojim i svet u svim svojim djelima.
Gospodin s vama.
Pan z wami.
Čitanje svetog
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
U ono vrijeme Isus i učenici
Jezus i uczniowie Jego przybyli na drugą stronę jeziora do kraju Gerazeńczyków. Gdy wysiadł z łodzi, zaraz wyszedł mu naprzeciw z grobowców człowiek opętany przez ducha nieczystego. Mieszkał on stale w grobowcach i nikt już nawet łańcuchem nie mógł go związać. Często bowiem nakładano mu pęta i łańcuchy, ale łańcuchy kruszył, a pęta rozrywał i nikt nie zdołał go poskromić. Wciąż dniem i nocą w grobowcach i po górach krzyczał i tłukł się kamieniami. Skoro z daleka ujrzał Jezusa, przybiegł, oddał mu pokłon i zawołał w niebogłosy. Czego chcesz ode mnie, Jezusie, Synu Boga Najwyższego? Zaklinam Cię na Boga, nie dręcz mnie. Powiedział mu bowiem: wyjdź, duchu nieczysty, z tego człowieka. I zapytał go: jak ci na imię? Odpowiedział mu: na imię mi Legion, bo nas jest wielu. I zaczął prosić go usilnie, żeby ich nie wyganiał z tej okolicy. A pasła się tam na górze wielka trzoda świń. Prosiły go więc złe duchy: poślij nas w świnie, żebyśmy mogli w nie wejść. I pozwolił im. Tak wyszedłszy, duchy nieczyste weszły w świnie, a trzoda około 2000 ruszyła pędem po urwistym zboczu do jeziora i potonęły w jeziorze. Pasterze zaś uciekli i rozpowiedzieli o tym w mieście i po osiedlach, a ludzie wyszli zobaczyć, co się stało. Gdy przyszli do Jezusa, ujrzeli opętanego, który miał w sobie legion, jak siedział ubrany i przy zdrowych zmysłach.
Strach ich ogarnął, a ci, którzy widzieli, opowiedzieli im, co się stało z opętanym, a także o świniach. Wtedy zaczęli go prosić, żeby odszedł z ich granic. Gdy wsiadał do łodzi, prosił go opętany, żeby mógł przy nim zostać. Ale nie zgodził się na to, tylko rzekł do niego: wracaj do domu, do swoich i opowiedz im wszystko, co Pan ci uczynił i jak ulitował się nad tobą. Poszedł więc i zaczął rozgłaszać w Dekapolu wszystko, co Jezus mu uczynił. I wszyscy się dziwili.
Riječ.
Oto słowo Pańskie. Bracia i siostry, wielki pisarz włoski i komunikolog Umberto Eco wygłaszał wykład na Harvardzie na temat tego, jak należy czytać utwory literackie. I wspomniał studentom, że nie można raz przeczytać jakiegoś utworu, rozumiejąc go, wnikając w tekst. Mówił o poemacie.
Međutim, ako želimo
Jeżeli przeczytamy raz, być może coś usłyszymy, ale jeżeli chcemy w to wniknąć, musimy przeczytać wielokrotnie, aby ten poemat wniknął w nasze życie. Powiedział do studentów, podobnie jest z Biblią, a jest to nawet coś więcej. Gdy chcemy zrozumieć tekst biblijny, musimy go przeczytać, wniknąć weń, kontemplować, rozmyślać. Bracia i siostry, słyszeliśmy ten wielki tekst z Ewangelii Świętego Marka, który Kościół wybrał na dzisiejsze czytanie. Kilka myśli z tego tekstu biblijnego, kilka myśli związanych z wydarzeniami w Medjugorju, kilka myśli, które my możemy wyczytać i nad którymi możemy zastanowić się, czytając ten tekst. Najpierw ten człowiek opętany, chory, który pochodził z pogańskiego kraju. I Jezus tam poszedł. Tak jak Marek opisał trudności i krzyż tego człowieka. On był ciężarem nie tylko dla swoich domowników i miejsca zamieszkania, ale był na tyle ciężarem, że nie mógł mieszkać w tym miejscu. Musiał mieszkać Tam, gdzie grobowce, a to miejsce było uznawane za nieczyste. Tak opisywał trudność jego życia, że on musiał przez całą noc krzyczeć, tłukł się, nie miał spokoju i gdy tylko słyszymy te słowa, widzimy trudność tego człowieka. On sięgał po kamienie i uderzał samego siebie i stał się ciężarem dla samego siebie, ale gdy ujrzał Jezusa, poszedł mu na spotkanie. Spotkania są zawsze w życiu ważne i opieczętują człowieka. Mocne spotkania dodają sił. Dlatego jego trudnością nie było tylko to, że był opętany i chory. Jego trudnością było to, że już nie spotykał się ze swoimi ani ze swoim miejscem. Widzimy dziś w świecie pandemii, w którym żyjemy, jak bardzo ludziom brakuje tych spotkań. Wszystko inne łatwiej jest znieść, ale odizolowanie od innych. Jak bardzo człowiek potrzebuje spotkania. Człowiek żyje dzięki spotkaniom. Oczywiście fizycznie, aby przetrwało nasze ciało, potrzebujemy pokarmu, ale w życiu człowieka potrzeba mu czegoś więcej niż jedzenie. Potrzebuje innych, potrzebuje spotkania, potrzebuje Boga. Człowiek jest istotą spotkania. I dlatego Ewangelia pięknie to napisała. Gdy ujrzał Jezusa, poszedł mu na spotkanie. Miał w sobie jeszcze coś zdrowego, to pragnienie spotkania. Widzieliśmy dialog pomiędzy Jezusem i tym opętanym człowiekiem i demonem, który go opętał. Jezus go uzdrawia, wyzwala, jak w Ewangelii pięknie zostało powiedziane, został uzdrowiony. A później w Ewangelii widzimy reakcję ludzi. Jedni opisywali to, co się wydarzyło, co widzieli, a inni zareagowali tak, że Jezus
Njega.
nie ma czego szukać ich miejscowości i chcieli, aby odszedł, aby opuścił to miejsce. Jednak piękna myśl, być może w samym centrum Ewangelii, myśl, nad którą możemy się zastanowić, że On przyszedł do Jezusa i oddał Mu pokłon. To jest ważne w duchowości.
Da pođe s Isusom.
Komu ja pokłaniam się w życiu? W końcu On chce pójść z Jezusem, być jednym z uczniów, aby być Jego misjonarzem, ale Jezus zostawia go w tym miejscu, aby tu dawał świadectwo łasce Bożej, którą otrzymał. Bracia i siostry, gdy po raz pierwszy czytamy tę Ewangelię, rozmyślamy o nim. Być może tu jest też obraz 40 lat Medjugorja i tych wydarzeń. Cały scenariusz Przybywanie ludzi tutaj, by spotkać się z Bogiem, z sakramentami, aby Jezus wyzwolił ich. W ciągu tych 40 lat tak wielu ludzi się przewinęło przez Medjugorje. Spotkali się z Bogiem, powrócili do sakramentów i wrócili do swoich domów uzdrowieni, ze zdrowym umysłem. Wielu ludzi w swoich parafiach, grupach modlitewnych zaczęli dawać świadectwo o łasce Bożej, której tu doświadczyli. Liczba pielgrzymów zwiększał się aż do tej pandemii. I można powiedzieć, że to zdrowa pobożność, dlatego że centrum duchowości medziugorskiej to właśnie Eucharystia, sakrament spowiedzi, modlitwa różańcowa, droga krzyżowa, czytanie Pisma Świętego. Możemy powiedzieć, że to dusza i serce duchowości medziugorskiej. I ta duchowość jest zdrowa, dlatego Kościół rozważa to, co dzieje się od 40 lat. Ludzie wracają stąd uzdrowieni i stają się świadkami uzdrowienia, nowego życia. I mogą o tym mówić. Mogą mówić o łasce Bożej, z którą tu się spotkali. I my dziś wieczorem jesteśmy tutaj i nasze życie pod kątem tego, co usłyszeliśmy, nasze życie, nasza duchowość, abyśmy przybliżyli się do Jezusa i spotkali się z Nim. I te słowa w sakramencie spowiedzi, później po komunii, abyśmy dzięki temu spotkaniu mogli żyć i wyzwalać się z innych uzależnień w naszym życiu, aby pomogło nam, abyśmy naprawdę zawierzyli się Bogu. Bracia i siostry, nie jest łatwo pokłonić się Bogu. Być może łatwo jest to słowami, ale oddać Mu pokłon w życiu to wiele od nas wymaga. Wiąże się z lękiem, z zawierzeniem się Bogu, nowym życiem. Dlatego to krótkie zdanie, że oni poprosili Jezusa, aby opuścił to miejsce. Musieli zdecydować, czy będziemy kontynuować stare życie, czy też oddamy pokłon Chrystusowi. Nie mieli w sobie siły, aby spotkać się z Nim, tak jak ten chory, opętany człowiek. Oni chcieli pozostać w tym stanie, w jakim byli, chcieli to zatrzymać, bo czuli strach, że jeżeli spotkają się z Chrystusem, jeżeli oddadzą Mu pokłon, jeżeli On pozostanie w ich miejscowości, w ich życiu, będą musieli zmienić swoją myśl, będą musieli mieć uzdrowiony rozum, a to często w życiu nie jest łatwe. Człowiek szuka swojego czasu, procesu, swego dojrzewania, aby mógł wyzwolić się z wszystkiego, oddać pokłon Bogu i być Jego świadkiem. I my dziś wieczorem, rozmyślając nad Ewangelią o swojej drodze duchowej, dojrzewaniu, i osiąganiu zdrowego rozumu, jak mówi Ewangelia o tym człowieku. Niech ta Ewangelia pomoże nam w naszym chodzie, w naszej duchowości, rozmyślaniu o naszym spotkaniu z Bogiem, abyśmy mogli powrócić do swoich rodzin, miejscowości, parafii, diecezji, z których przybyliśmy, ze zdrowym umysłem, rozumem, duchowością, zdrowym spotkaniem z Chrystusem i abyśmy mogli stać się, jak ten człowiek z Ewangelii, świadkami łaski Bożej, która doda nam odwagi i, jak mówi psalmista, da nam odwagę i mocne serce w dzisiejszym czasie. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja.